W karierze punkt do klasyfikacji Pucharu Świata. Polak jest w tej klasyfikacji w tej chwili 80. W serii próbnej 176 metrów, była to 20. odległość, także był najlepszym z Polaków. Zobaczymy, jak będzie w konkursie. Już w powietrzu Krzysztof Biegun. Ponad 100 km na godzinę prędkość na progu i oby wylądował jak najdalej. Brawo! No będzie nowy rekord życiowy, dotychczasowy to wczorajsze 180 metrów. Zadowolony Robert Mateja, no przypomnijmy, 38-letni trener polskiej kadry młodzieżowej, jako pierwszy z Polaków przekroczył granicę 200 metrów, 201,5 w Harrachowie. A teraz jego podopieczny poprawia rekord życiowy, skacząc 4 metry bliżej, 197,5.
Für die Startnummer 17. The next with bib number 17, representing Poland, Jan Ziobro.
Richtung Killefleisch. Und jetzt bei 2,25, meine Damen und Herren.
Und das war ein toller Flug von Jan Ziobro auf 216 Meter.
Mann die 206 Meter von gestern.
W pierwszym konkursie 33, w drugim 26, no ale poprawił swój rekord życiowy, osiągając 217 metrów. Dziś w pierwszej serii skoczył 208 metrów. O, a teraz dalej, brawo, powyżej 210 metrów Stefana Huli. Rekordu życiowego nie poprawi, bo 215 chyba nie osiągnął, ale to jest dobry, bardzo dobry, a jest...
Ogromną ponad 30-punktową przewagą nad pozostałymi zawodnikami.
Klemens Murańka, trzeci z biało-czerwonych w tabelce startowej, 201 metrów, skoczył dzisiaj w serii próbnej, o 1 metr poprawił rekord życiowy poprzednio ustanowiony tu w Planicy w 2012 roku. O i teraz świetnie, no znakomicie Klemens, brawo! Nie tak piękne lądowanie jak Kamila przed momentem, ale odległość rewelacyjna. Nowy rekord życiowy Klemensa Murańki, 221,5 metra.
No ale zwycięża w całym sezonie. Adam Małysz. Zobaczmy, czy Adam obroni to trzecie miejsce. 213 metrów w pierwszej serii, ale niewiarygodnie wysoko zawiesił poprzeczkę Simon Ammann. Wysoko, wysoko szybuje Małysz nad zeskokiem. Jak będzie daleko, jak będzie daleko. Pięknie, pięknie Adam. Brawo, brawo. No i teraz niewiarygodna była ta wysokość Adama. 230,5 metra. Plus 1/10 tylko. No to jest to atomowe wybicie. To, z czego Adam Małysz był znany, jest znany w świecie skoków narciarskich. Znakomicie, 230,5 metra i to jest nowy rekord Polski w długości skoku. Zadowolony Robert Mateja. No Hanno, uśmiechniesz się może tym razem. No był tam chyba delikatny uśmiech Hanno Lepisto jest pierwszy, jest na podium Adam Małysz.
Gangnes med 53 og 54. 56 forskjellige hoppere fra 15 forskjellige nasjoner. Vi skal ha med 40 stykker til første omgang med start klokka 4. De 10 beste i skiflygingsverdenscupen er forhåndskvalifisert. Skal vi få enda et langt hopp her, selv om vi har gått ned på fart. Og det er Andrzej Stekala fra Polen som absolutt gruser sin
Zobaczymy, jak Maciek sobie poradzi.
Ponad 1,3 metra na sekundę wiatr pod narty, więc bardzo dobre warunki dla Maćka Kota. Maciek! I teraz daleko, za te dwie czerwone linie. Ładnie złapał to noszenie, pięknie!
Jest! Jest! Jest!
Znakomicie! Maciej Kot!
Kapitalny skok! Wykorzystał do końca te warunki. I co ważne, ustał.
244,5 metra Maćka Kota, ależ odpowiedź biało-czerwonych w mistrzowskim stylu. To, co wyprawiają tutaj nasi zawodnicy, 245,5 Piotrka Żyły, 210 Dawida Kubackiego, teraz 244,5 metra Maćka Kota, nowy rekord życiowy.
Już dziękuję, cieszę się strasznie, ale już pokazywał, że tyle brakło do Piotrka.
Rafał, gratuluję. Piotrek ma wiatr około 1,4 metra na sekundę pod narty. Dzisiaj w serii próbnej 243 metry. Nowy rekord Polski. Piotrek w powietrzu. 243 potrzebne, by walczyć z Austrią. Trzymaj, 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 Piotrek jeszcze!
Dobrze, dobrze, jest!
Pięknie! Znakomicie! Ależ odpalił dzisiaj po raz drugi Piotr Żyła. Niewiarygodna odległość 245,5 metra. Nowy rekord Polski. No on jest niesamowity dzisiaj na tej skoczni.
Oczywiście Piotrek nas tutaj zadziwia, ale dodajmy, jest to jeden z najlepszych naszych zawodników skaczących na tych skoczniach do lotów narciarskich. On to kocha, on kocha tą adrenalinę i potrafi wykorzystać każdy podmuch wiatru, a ten był właśnie dla niego sprzyjający w tej ostatniej fazie lotu. Wytrzymał, te mocne nogi Piotrka wytrzymały ten skok.
Jest siła, jest moc w nogach Piotra Żyły. 245,5 metra.
Gdzie miał jednak obniżoną belkę startową, a więc trochę mniejsza prędkość na progu, no ale miejmy nadzieję, że powtórka z pierwszej serii nastąpi. Też wiatr pod narty Kamila.
Troszkę szybszy jest już w pierwszej serii na progu.
Dobry, dobry.
Będzie długi lot. Pięknie, pięknie! Daleko!
Też przysiad głęboki, ale odległość świetna, chyba nowy rekord Polski, tak mi się wydaje.
Też przysiadł. Coś tak to wygląda jak 250. Zaraz zobaczymy.
No, brawo, brawo od chłopaków, gratulacje. Jaka odległość? Pod 250, czy może 251,5?
51,5! Nowy rekord obiektu.
Pół metra dalej niż przed momentem Stefan Kraft. Najdłuższy w historii lot Kamila, najdłuższy w Planicy, najdłuższy polskiego lotu.
Lot w Planicy.